Cześć, Wojciech Górny, Permisie kropka p l. Dziś kopię jakona i wykopawszy już połowę, pomyślałem, że może warto Wam pokazać, jak zbiera się plony jakona. Tutaj mam grządkę, na której rosło przez cały sezon sześć jakonów. Pokażę je za chwilę Wam na zdjęciu. Tak one wyglądały w sezonie. A teraz wszystkie łodygi zostały zmrożone przez przymrozek. Leżą sobie z boku, tutaj ścięte. I jak widzicie, tutaj były jakony pierwszy, drugi, trzeci. I tam jest czwarty, piąty i szósty obcięte. Te końcówki łodyg są mi potrzebne po to, aby móc to wyrwać z ziemi, bo jakon jest bardzo mocno zakorzeniony. Przejdę teraz na drugą stronę i postaram się wydobyć tego oto jakona. Zobaczymy, co tam jest. Odgarniam ziemię na tyle, na ile mogę. Tu widzimy już pierwsze bulwy. Oczywiście korzenie tych jakonów łączą się ze sobą. Ta roślina się bardzo silnie ukorzenia. O, tu jest jeszcze bulwa z poprzedniego jakona, którego już wykopałem. Ani drugi nie na razie. Nie chcę używać wideł, żeby nie uszkodzić tego wszystkiego. Chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda w miarę w całości. Jak widzicie, to jest bryła korzeniowa jakona, tu była druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, czyli ten rozstaw w sumie wykorzystywał sto procent grządki. Teraz chwytam i usiłuję to ruszyć. Udało się. Podnoszę, delikatnie otrzepuję. I tutaj jest nasz plon. Zaraz zobaczymy, czy nie ma go więcej. Potem tą grządkę jeszcze sobie sprawdzę. Załóżmy, że teraz to jest wszystko. I teraz to, co tutaj ważne. Posadzony był tu jeden jakon. A zobaczmy, ile jakonów z tego mamy na przyszły rok. Jeden, Drugi. Z tego nic nie będzie. Ale tu mamy malutkiego jakonika trzeciego, czwartego, piątego i szóstego. Czyli z tego jednego jakona mam tyle, ile rosło na tej całej grządce. Sześć sztuk. To są bulwki, z których będzie rosła nowa roślina. Te tutaj. Natomiast te bulwy to jest nasz plon. To kłącze jakona musi być przechowywane w piwnicy, nie może zmarznąć. Dlatego też usuwam wszystkie te bulwy, które będą do zjedzenia po prostu. I muszą być przechowywane osobno. Wezmę teraz nożyczki, żeby delikatniej usuwać te bulwy. Poobcinamy sobie wszystko, co tu jest niepotrzebne. Czasami nam to fajnie samo odpada, a czasami nie chce. I wtedy trzeba to obcinać. Tak mniej więcej wygląda roślina gotowa do przechowywania. Te rośliny będą przechowywane w piasku, w piwnicy, gdzie temperatura nie spada poniżej plus dwóch stopni w zimie i wczesną wiosną każda z tych roślin zostanie posadzona w osobnej doniczce. Oczywiście dostosowanej wielkością do wielkości kłącza, bo porównamy teraz to z tym. Z tego będzie malutki jakon, a to będzie bardzo, bardzo duża roślina w przyszłym roku. Tutaj jeszcze musimy usunąć dwie bulwki i te dwie. I znowu mamy piękną roślinę do posadzenia w przyszłym roku. Tyle będzie miała pędów. Następny obcinamy.
Można oczywiście te niektóre bulwki zostawiać, ja jednak obawiam się, że one mogą zacząć gnić i dlatego je usuwam. No tutaj mamy takie maleństwo, które ma dosłownie maleńkie pędy. Nie wiem, czy coś z tego będzie, czy nie. Niemniej jednak to sobie zachowam. I ostatni. To jest nasz ostatni jakon. Z tego będzie średnia roślina w przyszłym roku. Zanim te, umownie mówiąc, sadzonki włożę w piasek i zaniosę do piwnicy, przytnę ten pęd nadziemny w taki sposób, aby tu nie było żadnego gnicia i rozkładu. I to będzie gotowe już do zimowania. Natomiast wszystkie te bulwy to jest to, co będziemy jeść. I teraz z jakonem wygląda to tak, że im dłużej to sobie poleży, tym jest słodsze. Dlatego też będę je przechowywał w piwnicy w piasku. Teraz dołączę je do innych, które wydobyłem wcześniej. Osobno zabieram rośliny do zimowania. Jeszcze raz zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a nawet siedem. Tyle mamy roślin na przyszły rok z tej jednej rośliny. Odłożę to i weźmiemy się za następne. Staram się obkopać tego jakona na tyle, na ile można delikatnie. Tu już widzę, że są duże bulwy. W tym roku na tej grządce jest więcej bulw, ale są mniejsze. Może dlatego, że przymrozek zabił te rośliny właśnie już i teraz. W zeszłym roku wykopywałem jakony w listopadzie. O proszę. Tutaj zrobię to troszkę szybciej. Tradycyjnie sprawdzam, czy tutaj pod ziemią ewidentnie nam coś nie zostało. Na razie nie widać. I znowu Tutaj mamy jedną, drugą i trzecią roślinę potomną. Można też otrząsnąć tak bulwy, ale czasami się łamią nie w tym miejscu, w którym bym chciał. Więc znowu to samo. Wezmę nożyczki i obetnę je tam, gdzie powinno to być obcięte. Jakon w momencie najsilniejszego wzrostu ma tutaj na tych moich grządkach wysokość około dwóch metrów. Także jest rośliną dużą. Jak widzicie, pod ziemią też zajmuje, praktycznie wypełnia swoim systemem korzeniowym i tymi bulwami całą grządkę. Więc z reguły nic innego już z jakonem nie sadzam. Dobrze, mamy tutaj trzy rośliny potomne, jedną miniaturową i dwie bardzo ładne. Odkładam i bierzemy się za ostatnią roślinę. Kopiemy ostatnią roślinę. Ułamałem jedną bulwkę, nie szkodzi. Choć mówię, że z jakonem nic nigdy raczej na grządce nie uprawiam. Tutaj na przykład rosły jakieś zioła, to była akurat akmelia. No trudno to nazwać uprawą, po prostu coś tu sobie rosło. Na początku, gdy jakon był mały, potem gdy jakon podrósł, po prostu zacienił tą roślinę i już dalej nie chciała rosnąć. Także pod samymi jakonami, na takich małych grządkach, o ile sadzimy ich tak jak u mnie sześć, nie mamy co liczyć na dodatkowe jakieś uprawy. Próbujemy. Tak to wygląda. Może wygląda to trochę brutalnie, ale naprawdę nie dzieje się tu jakonom nic złego. Tutaj muszę uważać, bo tutaj jest uszkodzona ta roślina. Dobrze. Jedna roślina potomna.
Tu postaram się uwolnić kolejną. A tu tyle zostało z jakona, który posadziłem. To był jakon zeszłoroczny, a to wszystko są rośliny potomne. Można się oczywiście tu bawić delikatnie, rozdzielać, ale ja już widzę, że mam tyle roślin potomnych, że nie ma sensu się pieścić. A ponieważ dzisiaj czeka mnie jeszcze zbiór ziemniaków, to po prostu staram się zrobić to szybko. Druga roślina potomna. Tutaj już widzę trzy kolejne. Trzecia, największa. Kiedyś próbowałem zimować jakony z tymi bulwkami i zasadniczo nie widziałem, żeby potem wiosną lepiej rosły, gdy zostały posadzone z tymi bulwami, więc po prostu je odcinam. To jest bardzo ładna roślina. Z tego będzie porządny jakon w przyszłym roku. Tutaj mniejszy potomek. I tutaj trzeba popatrzyć, czy te dwie rośliny rozdzielać, czy zostawić jako jedną. Zaraz zobaczymy. Najpierw usuniemy to, co zbędne. Tu jest jeszcze jedna bulwa, która jest konieczna do usunięcia i tutaj to jest wszystko zrośnięte. Więc aby to rozdzielić na dwie potomne rośliny, musiałbym przełamać to kłącze w tym miejscu. Nie będę tego robił i w przyszłym roku posadzę taką podwójną po prostu roślinę. Dobrze, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć ładnych roślin potomnych z jednego jakona. I tym sposobem zakończyliśmy zbiór z sześciu jakonów z grządki o powierzchni jednego metra kwadratowego. Za chwilę pokażę Wam całość plonu z tej grządki.
Proszę bardzo. Tu mamy plon z sześciu jakonów. Bliżej są bulwy jadalne. W tej chwili oceniam, że będzie ich ładnych kilka kilo, może powyżej pięciu z tego metra kwadratowego, ale jeszcze je zważę i to potwierdzę. A tam dalej są rośliny potomne. Roślin potomnych jest, myślę, ze dwadzieścia, może więcej. Też je policzę, przygotowując je do zimy. Teraz poobcinam jeszcze sobie powolutku wszystko, co jest na nich zbędne. I aby mi tu nie wyschły, zacznę od tego, że umieszczę je w lekko wilgotnym piachu, w dwudziestolitrowym wiadrze i w takiej formie będą zimowały. Natomiast wszystkie te bulwy, które są do zjedzenia tutaj, poczekam, aż odrobinę obeschną z wierzchu i również umieszczę w piasku. Część oczywiście wezmę do spożycia. Spójrzmy jeszcze na to z tej perspektywy. Po prawej stronie plon, jadalne bulwy jakona, po lewej rośliny potomne. A wszystko to z jednej takiej grządeczki. Myślę, że jakon jest rośliną, którą naprawdę warto uprawiać, chociaż jest w tym trochę zachodu, szczególnie z zimowaniem. Gorąco Wam jednak polecam jakona, bo jest bardzo smaczny. Pozdrawiam, Wojciech Górny, Permisie kropka p l.